Cześć, tu Pata bloguje. Idę właśnie do mojej koleżanki Eweliny skonsultować z nią jej pracę magisterską, projekt na studia. I tak sobie pomyślałam, że może byśmy połączyły przyjemne z pożytecznym, a że mam, nie ukrywam, zaległy prezent urodzinowy, to stwierdziłam, że mam coś, co się jej na pewno przyda, że podejmie moje wyzwanie i razem ze mną spróbuje zrobić sobie paznokcie.
Jestem Ewelina, na co dzień zajmuję się stolarstwem. No, muszę mieć króciutkie paznokcie do pracy. No i jestem psią mamą. <laughs> Moje psie dziecko. Mam tylko wolną chwilę, to chodzę raczej na jakieś treningi z nim, więc nie mam czasu chodzić do salonu.
Zaczynamy. A co tam z tym projektem?
W sumie już prawie wszystko skończyłam, ale no nie jestem pewna, jaką kolorystykę do zdjęć wybrać.
Ja się szczerze mówiąc na tym nie znam, ty to lepiej widzisz, ale wydaje mi się, że jakieś naturalne kolory, bo tam masz wszystko super ekologiczne, coś takiego z błyskiem. Zresztą błysku to dodamy też twoim paznokciom, więc się będzie ładnie komponowało. Ja ci zrobię jedną.
Ja strasznie nie lubię tych plamek, ale nie wiem, jak się tego pozbyć, bo próbowałam brać jakieś wapń, czy jakieś tam różne witaminy, co mi niektórzy podpowiadali. No najgorzej, jak mam coś klientowi prezentować, to to jest wstyd.
Zakryjemy je.
No, oby. <laughs>
Żeby ci baza dobrze przylegała, to musisz najpierw zmatowić delikatnie płytkę.
Po prostu skojarzenie jak to z warsztatu, bo przecież jak się...
Z warsztatu. Ale właśnie, bo to dokładnie tak samo działa. Przecież jak chcesz chyba meblo. Jak chcesz drewno polakierować czy coś, to robisz dokładnie to samo, żeby przygotować najpierw powierzchnię.
Tak. Tak.
Odtłuszczam cleanerem i przy tych krótkich paznokciach to generalnie mega, mega cieniutką warstwę bazy. Właśnie dziewczyny czasem mówią, że nie, bo ja mam krótkie paznokcie, ja nie będę sobie robić paznokci i tak dalej. <clears throat> Mówię, kurczę, ale krótkie paznokcie, jak są w miarę naprawdę schludnie i ładnie zrobione, no to przecież super to wygląda. Nie trzeba mieć jakichś szpon długich, nie wiadomo jakich.
No.
A poza tym widzisz, w takim domowym salonie to od razu wszystko się jakoś gładko idzie.
No a ja, no. Bardzo ładny ma kolor w ogóle ta lampa.
Jakaś nowość w ogóle. Jest mocniejsza, bo to jest ciągle ten mostek, ale mocniejszy, bo tamten chyba ma 24 waty, a ten ma 36.
Mhm. Fajnie, dobra, to będę.
Będę robić paznokcie.
To co? Teraz moja kolej. Właśnie, czy to tak jak papiery ścierne do drewna, to też ma tutaj różną gradację i czy to jest tak samo jak w papierach ściernych, że im wyżej, tym jest delikatniejszy?
To jest gradacja. No. Tak, dokładnie tak samo.
Okej. To fajne to jest nawet tak, żeby sobie odpocząć, bo ja się wtedy koncentruję tylko na malowaniu. Uuu, nawet wyszło.
No, mam takie dwa w jednym, wiesz. Spotkać się, zrobić sobie paznokcie. Babskie spa. Popatrzyłaś na prawą rękę.
Tak.
Tak porównuję, jak mi to idzie. I topu też cienką warstwę.
Mhm.
Jak nałożyłam top, to teraz zostaje mi tylko wytrzeć to cleanerem i gotowe.
Jak Ci się podobają twoje nowe paznokcie lekka?
Ekstra. Ten kolor właśnie to jest ile? 135 frappe. Tak zapamiętałam. Jak kawa. Bardzo fajny, taki naturalny.
A jak paznokcie w ogóle w warsztacie sprawdzają się?
No powiem Ci, że jestem po takich pierwszych dniach w warsztacie i na razie super, bo no lakier jest w warsztacie narażony na takie ekstremalne warunki. Gdzieś jak używałam chemii albo narzędzi, no to miał okazję się uszkodzić, a na razie patrz, no że ekstra.
Wszystko ładnie błyszczy nadal.
No, fajnie.
Dobrze, będzie się trzymał, mówię Ci, nawet do 3 tygodni, także spokojnie. A tak się bałaś, że na krótkich to nie.
No bo wydawało mi się, że to nie wyjdzie w ogóle. Da rady na krótkich.
Tylko trochę odsunęłyśmy skórki i nie ma różnicy między moją ręką a twoją.